Siemanko, z tej strony Pika czu, to nie żarty lol. Druga seria jakby tego slime'u. E, tak, niechcący mi się wyłączył telefon. Tak. I o co z tym chodzi? Sam ołówek, ale z tyłu magia. Tutaj jest taki delikatny rys tęczy. Tutaj. Tu jest serce, tu jest ten Nike, ten, ten. Tutaj jak się dokładnie przyjrzycie, jest ten napis. Tylko od tyłu. No bo, no, tak. I teraz wam chcę pokazać, skąd się wzięła Makapaka. Tak, otóż odtąd. Makapaka. Od świni. Tak, to mi nie wyszła Makapaka, ale tu było idealna kupa. <laughs> Dobra. Kolejny to duch. Tak, duch. Farbami. Teraz ciekawe, czy go poznajecie. Napiszcie w komentarzach, kto to jest. Zagiął mi się. Dobra, to była moja praca domowa z historii, ale później się dowiedziałam, że to trzyma na A trzy. Więc no tak. Ale przynajmniej się postarałam i fajnie mi nawet wyszedł. Nawet lepszy niż ten na A trzy. Tak, naprawdę. To była ściąga z telefonu mojej mamy. Tutaj jest... Co? Człowiekolama? A, okej. Okej. Dobra, już zapomniałam, o co tutaj chodzi. Tutaj jest takie coś. Dobra. To było na lekcji od techniki. Pani nam wtedy pozwoliła rysować. Czy to było na plastiki? Nie pamiętam. To było dla pani Moniki. I love you technika. Tak, to było na technice. Teraz to było idealne. To jest moje pierwsze dzieło. Idealne. Chcę mi się popłakać teraz. No tutaj tak mi nie wyszło. Ale tutaj jest mm, I love you. To jest arcydzieło. Spójrzcie. To jest normalnie takie coś. O, idealne. Paznokcie macochy. Piszcie w komentarzach, który rysunek wam się najbardziej podobał. To oczywiście są nie wszystkie. Tak. Tego nie było. Tutaj jest, jest niedokończony. Miałam go dokończyć. To są te mytkonki. Tutaj są najpyszniejsze lody na świecie ever. I chmura. Zadzwońcie pod sto dwanaście, bo się pali. Żartuję. Tutaj jest ręka, która łapie spadającą gwiazdę kredą. Kredą i ołówkiem. A to ja. Tak, nie umiem siebie rysować. Ale wtedy coś mi tak ulżyło, że W końcu, bo wtedy się złościłam, byłam zła. Nie wiem dlaczego. Ale to, jak to zobaczyłam, jeszcze bardziej się wkurzyłam. Ale to, to jest lepszy szkielet, od którego w ogóle rysuję. Tylko nogi mi się nie zmieściły. Wybaczcie. To jest takie idealne. To jest dziewczyna. Albo chłopak. Napiszcie w komentarzach, czy mm, wolicie, żeby to był chłopak, czy dziewczyna. Ten szkielet. Ząbki mi się podobają. Takie czyste. <laughs> O, i to na przerwie. Idealnie. Robiła Ola, tak. Tak ma na imię. Ola. Tutaj było napisane fuj, ale bo to moja koleżanka pisała, a ja oczywiście wszystko rysowałam. Tak. Fajnie mi to nawet wyszło. Nie wiedziałam, że tak umiem. Jeszcze te podarcia, no idealnie. A to co to jest? A, dobra. Kosz, bin. Narysowany ołówkiem. <laughs> Tak. <laughs> Tak, to narysowałam o dwudziestej trzeciej, gdy moja mama spała. Mama mocno śpi. O, o, o. Z, z, z. Tak, dokładnie. <sighs> To jest mm, kalendarz, o ten. Tu jest szafa moja. To jest łóżko mojej mamy. Ja mam górne, więc jest git. I na chwilę zatrzymam, żeby coś pokazać jeszcze wam. To jest chyba mój <laughs> największy. Nie. Mam jeszcze kilka. Leżą tam samotnie. I tak, ale to... No, ręce, ręce mnie bolały. Aż chce mi się zdziewać. Przepraszam was bardzo, ale po prostu dzisiaj miałam na dziewiątą pięćdziesiąt, a wstałam o siódmej niepotrzebnie. Mogłam się bardziej porządniej wyspać. Ale to jest moje arcydzieło. To jest nawet podpis. Tutaj tęcza Oli. To jest mój odbicie mojego telefonu. Takiej wielkości jest mój telefon. To jest moja ręka. Dlatego jestem tak umazana. To jest pomarańczowy, żółty, czerwony, zielony, niebieski i fioletowy. Powiem wam, który najbardziej mi zajął więcej niż dziesięć minut. Otóż, o, nie wiem, chyba, chyba ten niebieski.
W rzeczywistości tak naprawdę tego niebieskiego trochę jest mniej niż te dwa razem. Albo i może. Tak, niebieski zajął mi chyba... Nie, fioletowy, bo jeszcze oglądałam Rodzinkę kropka p l. X D. Dobra. To jest napisane YouTube. Tak. Moje ulubione. Szkoda, że teraz nie mogę z niego korzystać. Dopiero jak mam Wi-Fi mogę z niego korzystać. Tak to bym musiała jeszcze raz usunąć konto i jeszcze raz dodać. Inaczej się nie da. Tak to mam internet. Wielki pech. Ja ci ciągle przynoszę pecha. No cóż, to było na tyle z naszego odcinka. Znaczy mojego w sumie. Jeszcze wam pokażę, z, z których flamastrów używam tutaj. Oto i tych. Ten, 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 ten. No i oczywiście ten czarny. I to chyba tyle. A, gdzie różowy? Gdzie jest różowy? A, katastrofa! Różowego nie ma. Gdzie on jest? Dobra, kończymy. O, no tak. Oczywiście różowy się ciągle gubi, ale wszystko jest ok. Wraca do swojej rodzinki. Ja założyłam tak z koleżanką, że męskie kolory to mm, chłopacy, a dziewczęce to na przykład czerwony, pomarańczowy, żółty i różowy i fioletowy. Czarny to może być obojniak. No wiecie. A chłopacy to zieloni, jasnozielony, ciemnozielony, granatowy, niebieski, yy, czarni, czyli ci obojniacy, yy, szary i brązowy. Tak, jeszcze będę chciała... Wiem. Na koniec odcinka narysuję wam tutaj mini drzewo. Pokażę wam, jak ładnie rysuję drzewa. Tak, to zastop-, mm, stopuję i wyciągam flamastry. Nie. Nie wiem, którym odcieniem zielonego.
Nie widzieliście Ziutka?
Tak, Grażyna się pyta o ziuta.
Już miałam mu skórę wyfarbować.
Tak, dobra. On się na mnie gapi.
Może poszedł gdzieś z kolegami.
Tak. To chyba jednak ten wybiorę. Albo ten. Ten. Tak. Jeszcze może, może to zrobię jako jabłonia. Może z jabłkami. Tak. A może i nie? Ja nawet jabłek nie umiem rysować.
Hmm. Dobra, rysuję. Czapka by mi się przydała z kamerą, ale okej. Ja to telefonem nagrywam. Będzie mi trudniej. Może najpierw, może to jakoś otworzę. O, udało się.
Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, nie wiem, jak to zrobić, ale okej. Tak będzie wszystko widać.
Po prostu się jej bał. Pamiętajcie tylko o pomocy. Udzielę jej pomocy. Macie w statucie.
To będzie wyglądało trochę jak jeleń. Ja jelenia umiem rysować. Tak, no to się popisałam.
Sorry. Yy, ja myślałem, że
Dobra, będą to jako gałązki. Teraz zastopuję, żeby to zatkać. Teraz mi zostały liście. Mam pomysł.
Muszę znaleźć taką fundację, która sfinansuje twoje wizyty.
Au.
to chyba fundacja swoje.
Nie, ale wiem, że w Pomerowie takich leczenia się zajmują, a w tej funkcji prowadzą drobną pomoc rzeczową albo pomoc opikę finansową.
Po prostu nie gram.
Niestety, ciężko znaleźć fundację, która sfinansuje wózek elektryczny albo chociaż chirurga.
Słuchaj, nie muszę wracać do tego czasu, dobra?
Jeszcze troszkę.
Fuj. Teraz kontury. Pro- Proszę nie uciekać. Stać. Bo nie wiem, co sobie. O fuj.
Warty około trzy tysiące złotych.
Mowy nie ma!
Mm, okej.
Pomysł, straciliśmy działkę i samochód. Znalazłam
Okej. Gotowe.
która pomoże starszym ludziom.
O fuj. Niech to jedzie.
Właśnie z nimi rozmawiałam i rzeczywiście mają takie programy pomocy osobom starszym.
Mm.
Oni pomagają domowej opiece, na wybudowanie.
Ciągle to przeszkadza. Okej, gotowe. Załóżmy, że gotowe.
Nie wiadomo. Każdy przypadek musi być przeanalizowany, ale jest szansa, dlatego że Pomeranian też ma problemy z poruszaniem więc wózek będzie służył.
Okej. Gotowe. Uff, w końcu teraz to pokolorować. Znowu. Oh.
No, do Pomeranian, do pełni odwiedzin. Muszę zrobić zdjęcie dokumentów i, i wysłać je do fundacji.
No fuj. Dobra, tak się nie da, bo jeszcze połamię. Nie dziwcie się, czemu nie rysuję czarnym tą grubszą końcówką, po prostu mi się złamało. Tak, smutne to jest. Tak teraz to wygląda. Jednak hmm. Nie wiem, czy nie dorysować tych jednak jabłek. Dobra, więc to tak wygląda. Chyba nawet ładniej. Napiszcie, czy tak jest lepiej, czy tak jak było, czyli bez tych jabłek. Jednak mi się to jednak nie podoba. Dobra. No to nara. Sayonara.